Witajcie kochani. Zobaczmy, co karty dla Was mają na kolejny tydzień. Najpierw finanse, później miłość, związki, rodzina. O, coś już wypada, finanse. Ktoś jest nieszczery. Hmm. Duchowa miłość w finansach, no zobaczymy. Jakaś taka platoniczna, tak? No bardzo dużo macie w finansach miłości. No dobrze, zobaczymy, o co chodzi. No bo tutaj też ktoś o Was dba, ktoś Was kocha. Co tarot ma dla Was? Rycerz Pentakli, kapłanka oraz szóstka mieczy. O. Dlaczego mamy rycerza Pentakli? Rycerz Pentakli to jest stały dochód, tak? Taka sytuacja, że nie musicie się martwić o pieniądze. Paź mieczy, trójka buław oraz e, umiarkowanie. Być może pojawia się e, jakaś, jakiś nowy pomysł. Coś, e, no nowy pomysł na, na zwiększenie swoich finansów, tak? Ta miłość to może być jakaś pasja po prostu tutaj. Czyli wasza sytuacja jest stabilna, no ale nie zaszkodzi mieć trochę więcej pieniędzy. Więc wy macie ym, chęć do działania. Jest trójka buław, jest umiarkowanie, czyli cierpliwie coś tam kreujecie sobie w głowie, macie jakiś pomysł i być może chcecie o tym powiedzieć komuś. No dobrze, dlaczego mamy kapłankę? Tak, wy czujecie, że, że to się może udać. Albo wyczujecie, że coś jest nie tak. Jest królowa mieczy, dziewiątka buław oraz siódemka kielichów.
Być może czujecie, wiecie, w tym piórku tutaj, że ym, ktoś jest z wami nieszczery, ktoś nie mówi wam wszystkiego. I wy chcielibyście porozmawiać z tą osobą. Być może coś się wydarzyło w przeszłości. To, ta osoba może być związana z, z waszymi finansami, tak? To może być w pracy, może być w rodzinie, może być w związku. No bo jest siódemka kielichów i tak jakby coś było... Nie jesteście pewni czegoś. Siódemka kielichów to są kielichy, które są pełne i, i wiecie, o co chodzi, tak? Tak można powiedzieć, ale są też puste, albo są w nich jakieś węże, są... Czyli jest jakaś niejasność, są jakieś iluzje. I wy chcielibyście to wyjaśnić. Wy jesteście tutaj w tej energii królowej mieczy. Tylko tak jakby właśnie coś w przeszłości się wydarzyło i jest w was jakaś kropla nieufności. Nie ufacie na sto procent tej osobie, o której tutaj mówimy. No to powiedzmy sobie. Dwa razy kapłanka, czyli rzeczywiście wasza intuicja wam podpowiada, że są tutaj jakieś iluzje. Tak może być. Jest siódemka pentakli, to może być coś, co budowaliście już od jakiegoś czasu, tak? Już zasialiście ziarenko i czekacie na zbiór, na zbiór plonów. Ale wy jesteście cierpliwi w tej sytuacji. Wy chcecie jasności, tak? Królowa Mieczy chce jasności sytuacji. Rozmawiajmy, wyjaśniajmy sobie rzeczy. Nie ma tutaj w ogóle pentakli, oprócz tego, że wasza, oprócz tego rycerza, czyli że wasza sytuacja jest stabilna. No ale może niewystarczająca. Szóstka mieczy to jest odejście od czegoś. Jest słońce, trójka mieczy i piątka buław. Czyli wy od, odchodzicie od czegoś. Wy odchodzicie od jakiejś iluzji i wtedy pojawia się słońce. Wiecie, żeby coś nowego mogło przyjść, coś musimy zamknąć, tak? Coś, co nam nie służy, służy. Musimy zrobić miejsce na to nowe. I jest tutaj złamane serce. Być może, wiecie, to może dotyczyć i pracy, i, i relacji, tak? Bo mm, może to złamane serce, ta trójka mieczy, to może być y, poczucie oszukan-, y, czujecie się oszukani przez kogoś. I to dotyczy waszych finansów. Jakieś kłótnie, jakieś konflikty tutaj mogły być.
Dopowiedzmy sobie jeszcze tę piątkę buław. No, jest jakaś zmiana. I to duża zmiana. Są dwa wielkie arkana, jest gwiazda i jest śmierć. Skorpion, wodnik. Może być zaangażowany. Czyli rzeczywiście chyba um, powiecie coś komuś, zdecydujecie się odejść, bo macie dość jakichś konfliktów tutaj, jakichś niejasności. I nareszcie dojrzewacie do tego, by, by coś się w was zmieniło i by zadziałać. Tutaj była ta chęć działania w tej trójce buław, tak? Czyli to już w jakiś czas w was jest. Ta chęć zmiany, ta chęć powiedzenia na głos wszystkiego, co wam leży na sercu, bo wy chcecie spełniać swoje marzenia. To jest wszystko związane z waszymi finansami. Ciężko powiedzieć, czy chodzi właśnie o pracę, czy o wasz biznes, jeżeli macie swoją działalność. W każdym razie jest osoba, z którą chcecie porozmawiać i wszystko powiedzieć. Ale ostatecznie decydujecie się odejść. Może z tą osobą nie da się rozmawiać. Zobaczmy, co w miłości u was. Jeżeli te karty miłości wypadły tutaj przy waszych finansach, to może być yy, wasze finanse, ta sytuacja, która nam się tutaj nakreśliła, może być związana z rodziną, ze związkiem. No dobrze, zobaczmy, co w miłości. <clears throat> Wieża, solidne fundamenty yy, i sukces. Czyli jakieś wasze marzenia się spełniają. No, ale spójrzcie, jakie to jest przewrotne. Kiedy mówiliśmy o finansach, wyszły karty miłości, teraz wychodzą typowo finansowe, tak? Że jakieś pieniądze do was wpływają, jakieś coś wygrywacie. To może być spadek albo może być jakiś zysk. Widocznie te y, sprawy miłości i finansowe się przeplatają u was. Ja to tak widzę. I szczęście. Zobaczmy, co tarot. Co w miłości dla bliźniąt? Jakie są główne energie?
Na kanale są już y, filmy na listopad. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, to są. No dobrze, mamy Pazia Kielichów, Koło Fortuny oraz Rycerza Kielichów. No dużo miłości tutaj jest, dużo miłości i szczęścia. Zobaczmy, o co chodzi. Tak jakby wszechświat, ponieważ coś zamknęliście, wszechświat wam przysyła coś nowego, dobrego. Tak jakby sytuacja się odwraca. Jeżeli była jakaś ciężkość, to teraz nastąpi lekkość. No dobrze, zobaczmy. Trójka buław to jest ta energia, którą mieliście w finansach. Chcieliście po coś wyruszyć. Królowa kielichów i rycerz buław. To, to może być jakaś nowa miłość dla kogoś. I wy jesteście otwarci na tę miłość. Wy jesteście gotowi na tę miłość. Jest królowa kielichów. To może być ktoś z trygonu wody. Rak, skorpion lub ryby. Być może przyjdzie jakaś wiadomość. Może wy skontaktujecie się z jakąś osobą, którą macie już na myśli, bo chcielibyście z tą osobą budować coś solidnego. Może jest jakaś osoba w waszym życiu, która, która jest dla was ważna. No i spójrzcie, i teraz przychodzi do was szczęście. Przychodzą jakieś pieniądze, przychodzi to koło fortuny. No zobaczmy, o co tutaj chodzi. Tak jakbyście się otworzyli na coś i wszystko dobre nagle zaczyna do was płynąć. Piątka kielichów, dziesiątka buław, piątka buław. Piątki to zmiana też. Królowa buław i głupiec. Coś mi mówi, że niektórzy z was mieli bardzo, bardzo trudny czas do tej pory i teraz ten cykl się zamyka, jest dziesiątka buław i otwiera się coś nowego, głupiec. Zaczyna się coś zupełnie nowego. I tak jakby to powodzenie jest nie tylko w sferze materialnej, ale również właśnie uczuciowej. Była piątka kielichów, tak? To jest wszystko związane z tym. Spójrzcie, jaka tutaj była atmosfera. Było wielkie obciążenie, coś dźwigaliście na swoich barkach, jakieś kłótnie, konflikt może wewnętrzny, smutek, żal.
Tak to było. A tutaj jest królowa buław. Albo to jest wasza energia, wy wchodzicie w tej energię, w tę energię, macie swoje, macie dużo energii, chęci do działania, wiecie, czego chcecie, czujecie się atrakcyjni i, i z tą energią wchodzicie w coś nowego. Głupiec. Czyli tak jakby to, co myśleliście tutaj, to, co planowaliście, decydujecie się wprowadzać w życie. Dlaczego mamy rycerza kielichów? To, to może być naprawdę nowa miłość i znowu jest piątka. I wieża. Kapłanka. Szóstka kielichów oraz król pentakli. No, dzieje się u was. Temu wszystkiemu przyświeca szczęście. Na końcu tej drogi, gdzie jest ta wieża, ta wieża zaczyna tę drogę. Może ty, wy zaczynacie i wtedy zaczyna się coś walić, tak? Ale na końcu tej drogi jest szczęście. Czyli wy wychodzicie z jakiegoś kryzysu, bo jest nowa miłość na horyzoncie. Wy czujecie, że to jest właściwa droga. Pomimo tej wieży, wy czujecie, że to jest ta wasza droga. Być, to może być ktoś z przeszłości, może pojawi się ktoś z przeszłości tutaj. I to może być ym, ktoś z trygonu ziemi, tak? Byk, panna lub koziorożec. Może coś łączyło was z tą osobą w przeszłości. I wy chcecie odnowić. Może to jest ta wasza miłość. To jest ta miłość, która gdzieś tam w środku w was była, cokolwiek się w waszym życiu działo. Czy byliście sami, czy byliście w innym związku przez ten czas. Było coś ciężkiego, nie było w tym spełnienia. I być może los zsyła wam tę osobę lub to wy kontaktujecie się z tą osobą, bo wy nagle, następuje w was jakaś przemiana i wy nagle macie na to siłę, macie energię, tak jakbyście usiedli i sobie uświadomili, że nie chcie, nie chcecie tracić y, więcej czasu. Dołóżmy sobie jeszcze trzy karty. Opuszczacie swoją skorupę. Tak, jest siódemka buław, jest dziesiątka mieczy, jest ósemka mieczy. To tak jakbyście do tej pory siedzieli w swojej Tak obudowali się jakimiś ograniczeniami, tak jakbyście nie chcieli z tego wyjść, jakbyście czuli, że tam jest wam bezpiecznie, tylko że tam nie było miłości. Wy nie byliście szczęśliwi, było ogromne zranienie. Był taki ból wewnętrzny. Jest siódemka buław, czyli to, na co decydujecie się teraz, wy bronicie tego, tego marzenia waszego. Wy bronicie tego, czego wy chcecie, jak bardzo chcecie zmienić swoje życie. Oczywiście to nie będzie dla wszystkich, może nie każdego sytuacja jest właśnie taka, ale tak to wygląda naprawdę, tak jakbyście się schowali przed światem, zamrozili swoje uczucia i myśleliście, że przetrwacie, ale nie przetrwacie, bo ten moment wyjścia ze skorupy po prostu przyjdzie. Co karty wyroczni? Wiesz to gdzieś tam w środku. Po prostu to wiesz, gdzieś tam głęboko w sercu ty wiesz, co masz robić i wiesz, co jest dla ciebie dobre. Talizman dla was. Co jest waszym talizmanem? Yy, przywództwo. Czyli wy jesteście chronieni, kiedy to wy podejmujecie decyzję, kiedy to wy zaczynacie walczyć o swoje dobro. Wszechświat was wspiera, jest z wami. Siódemka, czterdzieści trzy. Siódemka to jest szczęście. To jest taki łut szczęścia też, czyli to może was też wspierać. To jest to koło fortuny. I wy wiecie, co robić. To mogą być liczby, które mogą też dla was mieć znaczenie. Może, że macie czterdzieści trzy lata. czterdzieści trzy, może to jest liczba, nie wiem, dni, miesięcy, kiedy coś u was się dzieje. Tak to dla was wygląda tutaj. Życzę wam wspaniałego tygodnia. Mam nadzieję, że y, zawalczycie o siebie. Cokolwiek, cokolwiek tutaj chodzi, wy najlepiej wiecie, jeżeli to jest wasze czytanie. Życzę wam wszystkiego najlepszego, wspaniałego miesiąca też i do usłyszenia. Pa, pa.